A dzisiaj wapno! Jedziemy na pole. Wapno, które tam widzieliście parę vlogów do tyłu, wywaliliśmy na polu. Ja teraz jadę na pole. Tato tutaj wozi gnojowicę, o tam możecie zobaczyć. I on zaraz jak skończy, to ja po prostu do niego wsiadam i jadę po 800 z RCW. I ja tu sobie będę działał, a on będzie woził gnojowicę, no bo tutaj ciągle sporo do wywiezienia. Połowy nie ma chyba jeszcze. No nie chyba, a może i połowa gdzieś mniej więcej zawieziona. Nie, no w sumie nie, bo jeszcze tu przed rowem nie jest ruszone, więc no nie ma jeszcze połowy. A tu już tak naprawdę termin do siania rzepaku, nie? No, ale tu już dzisiaj myślę, że no jeszcze z te 4 hektary na pewno gdzieś tato rozwiezie. Może jutro skończy. Jeśli nie, no to pojutrze. Trzeba będzie się brać za siew. No, jest i wapno. O, proszę bardzo. Zaraz sobie tutaj się zatrzymam. Kluczyk zabiorę i jadę po 800. Zamknę szybę. Hebel jeszcze wyłączymy. I lecimy po 800. No towar, zobaczcie, sami widzicie jaki. Proszę bardzo. Fajny, bardzo drobno zmielony. Trochę tańszy niż kreda nawet. A kredę mamy przecież blisko, a to nie do, a wapno to jednak trochę dalej. Ale zobaczymy, jak to będzie się sprawdzać i w rozsiewaczu przede wszystkim, bo kreda gdzieś tam w tym naszym RCW on jest do dupy, to tam już nie, chyba nie raz mówiłem, że to tragiczny rozsiewacz. Ale tyle co do wapna, to tam, znaczy no to, no tyle co do wapna, to tam jeszcze go się przemęczyć można. W tym naszym RCW to po prostu się zatrzymuje te kreda po bokach i tam może stona zostaje zawsze. A tutaj mam nadzieję, że to będzie szło do czysta.
Pierwszy rozsiewacz zasypałem. Ogólnie tutaj mamy 6, 5 hektarów do rozwiezienia też. Temu tutaj wysypałem. Ale jedziemy również na nową dzierżawę. Nie wiem, czy o tym wspominałem, ale chyba nie. Jedziemy na nową dzierżawę, tam gdzie obok jest też nowa dzierżawa, ale z zeszłego roku. I czekajcie, zamknę. No bo tam trzeba dać, wiecie, no z 2,5 tony na pewno trzeba dać. I tam musimy zrobić dwa kursy przynajmniej. To mi się podoba, super się wysiewa. No, jeśli w porównaniu do kredy, no to super się wysiewa, no bo nie zatrzymuje się na ściankach, a mimo to jest dosyć fajnie zmielona. Nie, to nie jest to jakiś taki żwir, nie? Tam żwirek. No i jesteśmy na dzierżawie, nowej dzierżawie, jakby z tamtego roku. Tutaj, gdzie mieliśmy żyto. No i tutaj jeszcze troszkę poprawiamy te pH. W zeszłym roku poszły chyba ponad 2 tony kredy, a w tym roku bardziej na podtrzymanie rzucamy, no nie wiem, jakieś półtorej tony, o, jakieś półtorej tony wapna. I póki co wyszedłem tylko raz, no bo tam była taka gruda, nie? To sobie stanęła i tak jakoś słabo szło z jednej strony. A tak to idzie super, niepotrzebna jest mi w ogóle nawet łopata. Fajna sprawa. Jeszcze ma dojechać do mnie wapno magnezowe, żeby sobie porównać, jak to będzie wyglądać. I wtedy jeszcze to rozsiejemy gdzieś tam po zbożach, bo w większości przypadków po zbożach mamy pH ok. I to po kukurydzy głównie będziemy gdzieś tam walczyć z tym pH, jeżeli gdzieś tam trzeba poprawić albo wiadomo podtrzymać. A póki co to tylko chyba te dwa samochody pod zboże. No i deszcz nas zastał. Już tam były prognozy, że może popadać, później, że nie. A jednak, ale to takie pokropywanie tylko. I lecimy. Tutaj akurat właśnie już wróciliśmy, gdzie mamy te wysypane wapno. Tam już 10, nie, 12 hektarów obsłużone wapnem. No i tutaj kończymy.
Wapno wapnem. To już mamy ogarnięte, przynajmniej ten pierwszy samochód. Już nawet odczepiłem 800 od rozsiewacza i podczepiłem do drugiego rozsiewacza, bo będziemy rozwozić polidap i sól potasową, ale <clears throat> to nie dzisiaj. Chyba. Zobaczymy później, w późniejszej części vlogu. Dzisiaj jeszcze chcę wam pokazać, jak przynajmniej na chwilę obecną wyglądają postępy z budową. Jak widzicie, mamy już pewien zarys tego budynku. Mam nadzieję, że ta deska mi tutaj nie pęknie, bo chłopaki raczej mojej wagi nie są. Ale nie, tam ok jest. No i słuchajcie, jak widzicie, zarys pewien jest. Będzie budynek to, tak jak wcześniej wspominałem, 10 na 10 na 30 mniej więcej. I będzie to wyglądało tak, że tutaj będziemy mieli 8 kojców na tuczniki. Na tuczniki, aczkolwiek <clears throat> będziemy to robić pewnie w taki sposób, który wam jeszcze kiedyś wytłumaczę. Nie do końca tak, że tutaj będą przychodziły tuczniki 40 na przykład, czy tam 30-40 kilogramowe. To jeszcze zobaczymy. To jeszcze wam wytłumaczę pewnie przy okazji, jak już będziemy wykańczać. Ale będzie to, tak jak mówię, 8 klatek, 8 kojców. Kurde, jak się wieje dzisiaj tutaj. 8 kojców i tak jak możecie zobaczyć, będzie tutaj też będą 6 kanałów gnojowych będzie. O tak. Każdy pojedynczy będzie miał od 5 do... Kurde, dzisiaj mi się język plącze. 5 na 10 metrów kwadratowych, każdy z nich będzie miał. Głębokość około 1,40 m, więc dosyć pojemne to wszystko będzie. I tutaj, tak jak widzicie, mamy już powypuszczane rury. Te rury nie będą miały żadnych korków. Postanowiliśmy, że nie dajemy korków. Jeżeli będzie trzeba, to to się zmieni, nie ma problemu. Nie ma najmniejszego problemu. Ale te rury wstępnie nie mają żadnych korków, bo one dołem nie są wszystkie połączone, tylko one są powypuszczane tutaj przez tą ścianę. Nie wiem, jak to teraz wygląda tutaj, czy to jest przysypane, czy nie. Tak, chyba to jest na chwilę obecną zasypane. Tak? Tak. To jest zasypane. I te rury kolankiem wyjdziemy sobie do góry, a później to jeszcze się zastanowimy, bo albo to doprowadzimy do jednego, tylko do jednego złącza i I będziemy tam, nie wiem, z zawory mieć takie, żeby pobierało nam albo z któregoś z trzech, którejś z trzech rur, bo to będą połączone po prostu te rury, tak, te trzy. Albo każdy będzie miał oddzielne wyjście i do tego będziemy podjeżdżali, z którego chcemy brać. Nie będzie tutaj oddzielnego zbiornika na gnojowicę, bo po prostu i tak te zbiorniki będą spore. Tak to na chwilę obecną wygląda. Jutro będą kolejne pewnie tutaj zalewane betony. Jutro pewnie powstaną już tamte ścianki, które będą oddzielały kanał od kanału. No i tutaj zalążek tej ściany. I tak to na razie wygląda. No my, powiem wam szczerze, że przy tym natłoku pracy, który dzisiaj, teraz w tym roku mamy przez te żniwa, to myśmy się naprawdę nie mieli nawet kiedy za to zabrać, więc dobrze, że znaleźliśmy fajnych ludzi, którzy za rozsądne pieniądze nam to robią. Niektórzy sieją już rzepaki, a my dopiero się do nich przygotowujemy. Gnojowica zakończona wczoraj, tutaj na tym dużych, dużych kawałkach naszych, a ja dzisiaj dorzucam potas do tego. Jeszcze dorzucimy troszkę polidapu i tam dosłownie, nie wiem, chyba z 60 kilo i to będzie całe nawożenie. Gnojowicy też nie poszło dużo, ale nie chcieliśmy po prostu dać za dużo azotu, żeby nam nie rozbujało tego rzepaku, tak? O. Proszę bardzo, wskakujemy sobie tu na linię. Ja czemu 800? No bo jak widać, rozwozimy nawóz 800, no bo 700, słuchajcie, była przy mieszadle do gnojowicy. Klas był przy talerzówce. 900 to nawet już nie mówmy, żeby ją podczepiać do tego rozsiewacza, ale ona była, 900 była przy beczce. No teraz fakt, że 700 jest wolna, ale poszła do mieszalni. I tak to wygląda. No dobrze, że są te cztery ciągniki. Aż czasami nawet można by było powiedzieć, że jeszcze jakiś mały taki by się przydał właśnie do tego mieszadła, czy tam jakiś awaryjny taki, ale to już takie na wyrost wszystko by było. A my przygotowujemy się właśnie do rzepaku i tutaj, no my dzisiaj mamy 22 sierpnia, więc to już jest termin, gdzie u nas teoretycznie rzepaki powinny być zakończone, no ale niestety taki mamy rok, wszystko to się przeciągnęło. Teraz ta budowa, jest sucho jak cholera, w to siać, nie wiem, czy jest sens. Z Prokamu mi podpowiadał, słuchaj, posiej na 4 cm. To może łapnie tą wilgoć. Ale jeżeli nie łapie wilgoci, teraz ma padać, więc może lepiej posiać płyciutko i ten deszcz, który przyjdzie, to da nam schody. No <laughs> nie wiem, no. To będzie taka loteria w tym roku. Myślałem, że tamten rok, jeśli chodzi o wschody, był słaby, a ten może być jeszcze gorszy, ale to na razie tylko jest takie, wiecie, wszystko pisane palcem po wodzie, tak?
Zobaczymy, jak to będzie ostatecznie wyglądało, jak zaczniemy siać, bo może z wierzchu jest po prostu przesuszone, ale pod spodem jest dużo wilgoci, którą wyciągniemy Horschem naszym Tigerem, tak? Zobaczymy, zobaczymy. Ja dzisiaj jeszcze muszę jeden rozsiewacz, bo tutaj cały nie starczy, bo jeszcze tam przed rowem trzeba, a i jeszcze od razu zawiozę o tam na kawałek, gdzie mieliśmy jęczmień. To tam zawiozę trochę też potasu, żeby już później się nie bawić, bo tam ma być pszenżyto i będziemy mieli z głowy. I co? I no nie wiem, czy jutro coś zaczynać. Może jutro coś tam spróbować. Najpierw chcę zobaczyć, czy Claas mi pociągnie isobusa z Horscha, bo tam był taki problem, że w Claasie, że jak odpalałem nawigację, to mi isobus się wyłączał na komputerze ciągnika. I po prostu się nie spinało. Ale jest jeszcze takie wyjście, że przecież mamy komputer Horscha, więc możemy go sobie założyć do kabiny i mieć to na oddzielnym monitorze, co też jest dobre, bo nie wszystko, to wiecie, że isobus można podłączyć sobie na komputerze ciągnika czy na nawigacji, to jest fajne, ale nie zawsze to jest dobre. Jak mamy oddzielny monitor, komputer oddzielny fabrycznego, na przykład Horscha, tak jak tutaj u nas, no to wtedy mamy po prostu non-stop podgląd na to, a tak musimy czasami latać po tych panelach na nawigacji czy na monitorze ciągnika, tak? O, i tak lecimy. Tutaj mamy 220 kg soli potasowej, oczywiście 60. I tak to powoli, powoli idzie. Nie wiem, czy mi tu starczy. No tutaj może powinno starczyć. No, tam za rowem zostaną mi 2 hektary i zostanie mi 3,5 hektara tam jeszcze po zbożu, po jęczmieniu, tam widzicie. Tam była gnojowica też. Tam niewiele trzeba, tam ze 100 kilo chyba tej soli rzucimy i to tyle. No tutaj będzie fajny, fajny kawałek do pryskania. Góry, góry, doliny. No ale tu jest też wszystko. Jest czwarta klasa, jest piąta, jest szósta. Tutaj mamy wszystko.